Siemanko, witajcie na kanale. Pora ogłosić wyniki naszego konkursu z okazji 8000 subów. Zaraz Wam powiem dokładnie, kto wygrał. Z tego miejsca jeszcze raz chcę podziękować za 8000 subów, a właściwie już 8400. Zbliżamy się powoli do 9000 subów. Dzięki, że wspieracie kanał, dzięki za łapki w górę, za komentarze. Treści będzie jeszcze więcej. Odgrzebujemy się po majówce i biorę się do montażu filmów, które czekają w kolejności. Będzie kolejny odcinek o siłowni widzów, będą tabaty, będą jeszcze recenzje sprzętów. Jest sporo filmów nagranych, ale nie miałem czasu, żeby je zmontować, także cierpliwości. Będą treści na kanale coraz lepsze, coraz więcej. Staram się dla Was rozwijać ten kanał i dziękuję z tego miejsca za wsparcie, dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Fajnie, że braliście udział w konkursie. Oczywiście na 9000 i 10 000 subów też będą konkursy, a potem to już zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Czytamy już zwycięzców. Tu sobie zobaczycie zaraz te komentarze, które zwyciężyły. Ekspandery wygrywa użytkownik @jawor9280. Stojaki pod sztangę wygrywa użytkownik @mariuszkaar5370. Taśmy treningowe te w stylu TRX-ów wygrywa użytkownik Maciej Wielobób. Napiszcie do mnie maila na zrzucbrzuch@gmail.com. Dogadamy się tam odnośnie adresu wysyłki, piszcie swoje namiary. A ja Wam oczywiście w przyszłym tygodniu wyślę nagrody na mój koszt. Jeszcze raz gratuluję wygranym. Osoby, którym nie udało się tym razem, nie łamcie się, będą jeszcze konkursy w przyszłości. Nie zawsze można wygrywać, no tak to już w życiu niestety bywa. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.